Cześć kochani, mam na imię Rafał i zapraszam Was na kolejny odcinek Garderoby Zapachów. I dzisiaj, tak jak Wam obiecałem już jakiś czas temu, przyjrzymy się trzem arabskim zapachom, ale przede wszystkim oczywiście 9pm Elixir. Chociaż dwa pozostałe też są jak najbardziej godne uwagi. Czy ten zapach spełni oczekiwania i czy rzeczywiście, tak jak mówią niektórzy, jest najlepszym zapachem z całej serii? No, będziecie musieli zostać ze mną, żeby się o tym przekonać, także zaczynamy. No właśnie i <clears throat> tak od razu na wstępie chcę Wam pokazać jeszcze jeden zapach, który będzie miał dzisiaj pewnego rodzaju znaczenie. Jest to lattafa khamrah dukhan. A dlaczego ten zapach będzie miał znaczenie? O tym dowiecie się już za moment. Przypominam Wam także, że konkurs, który ogłosiłem miesiąc temu na stronie, dobiegł już końca. 15 sierpnia zakończyła się możliwość głosowania w tym konkursie. No i teraz musicie dać mi troszeczkę czasu i uzbroić się w odrobinę cierpliwości, żeby poznać zwycięzców. Myślę, że zgodnie z moją obietnicą do 22 w jakiejś tam formie, czy to posta, czy shorta, postaram się Wam przedstawić zwycięzców. <clears throat> A potem już w kolejnym filmie zrobimy sobie takie oficjalne ogłoszenie wyników wraz z wręczeniem, <clears throat> a może nie tyle wręczeniem, co przyznaniem nagród. No ale dzisiaj powiedziałem Wam, że będą trzy arabskie zapachy i pierwszy zapach, którym się zajmiemy, to od Paris Corner Mawj Appletini. No tutaj, czy to będziemy czytać Mawj, czy Mawj, czy Mawj, czy Mawj, czy jeszcze jakoś inaczej, to już zależy od Was. Natomiast zapach godny uwagi, nie mniej niż <clears throat> Moscow Mule, o którym mówiłem Wam kilka miesięcy temu i który, mam nadzieję też, nie tyle nadzieję, wrażenie, że po moim filmie zdobył trochę popularności, dlatego że dopiero po mnie zaczęli go pokazywać inni youtuberzy i <laughs> szczerze mówiąc czuję się trochę winny, bo jego cena ciągle utrzymuje się na dość wysokim poziomie, a dostępność, no z dostępnością bywa różnie. Natomiast ten póki co jest jeszcze tani. Ja zapłaciłem za niego 115 zł i jest dostępny w szerokiej dystrybucji. Nie wiem, jak będzie po tym filmie. Życzę mu, żeby się sprzedawał, ale Żeby się sprzedawał, to musi być dobry. Czy jest dobry? Ogólnie rzecz biorąc, jest. Mam go tutaj na dłoni, psiknięte jakieś 2 godziny temu, tak żeby jeszcze miał możliwość troszkę sobie na tej skórze poleżeć. I powiem Wam tak. <clears throat> Kilka dni temu specjalnie jeszcze będąc w jednej z perfumerii przetestowałem sobie Apple Brandy on the Rocks od Kiliana, żeby mieć jak najświeższe porównanie, no bo nie mam tamtych perfum u siebie w garderobie. I powiem Wam, że to porównanie wypada całkiem korzystnie na rzecz Appletini. Niektórzy z recenzentów uważają go za najlepszy z całej trójki, no bo mamy tam jeszcze zapach inspirowany Angel's Share. Ja jednak pozostanę przy Moscow Mule, co nie zmienia faktu, że Appletini jest bardzo dobre. Czy to jest zapach na teraz, na lato? Niekoniecznie, chyba że na chłodniejsze dni albo na letnie wieczory. Wtedy ta taka jabłkowo-kardamonowa świeżość, która trwa w nim od początku do końca, może się świetnie sprawdzić. I ja bym go polecał w gruncie rzeczy na cały rok, nawet może na zimę, bo on będzie też fajnie pachniał w jakimś takim, wiecie, przy fajnym, ciepłym swetrze, czy jak się otulicie jakimś kocem. Przy okazji jest to unisex, myślę, że dziewczyny też spokojnie mogą go używać. Chociaż ma taką tendencję do zmierzania bardziej w męską stronę. Mamy tutaj brandy, mamy tutaj rum, ale też mamy trochę wanilii. Mamy cedr, czyli taką bardzo łagodną drzewną bazę i ambroksan, dzięki któremu ten zapach bardzo fajnie i dość mocno projektuje. Utrzymuje się na mojej skórze około 6 godzin. No i powiem Wam, że takie nuty, które dla mnie są tutaj wiodące, to jest jabłko i brandy. I później z czasem jeszcze do tego wanilia. To są w moim ujęciu takie trzy dominujące aspekty i refleksy tego zapachu. Z tym, że trzeba uprzedzić fakty i powiedzieć, że to jabłko tutaj jest dość syntetyczne. <clears throat> Troszkę na granicy może French Avenue Ether, tak? Pamiętacie, który był klonem Greenley? To jest podobny rodzaj jabłka, z tym, że tutaj to jest jabłko jeszcze takie otoczone wanilią i zanurzone w brandy. Ale <clears throat> niewątpliwie ciekawy zapach i za cenę, o której Wam mówiłem, za te 115 zł, myślę, że jak najbardziej godny uwagi. Przy tej cenie to jest dla mnie takie 8 na 10. Drugi zapach w naszym dzisiejszym filmie to Rare Reef. I tutaj muszę powiedzieć, że Po całym tym hypie związanym z Pacific Aura, które widzieliście w moim poprzednim filmie, no nie przypuszczałem, że jakiś klon Pacific Chill, już tak myślę po francusku, Chill, Pacific Chill zrobi na mnie wrażenie. Natomiast, no, czy w ogóle jestem sprawiedliwy, nazywając Rare klonem Pacific Chill? Nie do końca, dlatego że za tym zapachem stoi perfumiarz Lucas Sieuzac, który jest twórcą, no, pokaźnej liczby zapachów, no ale przede wszystkim jest twórcą Reflection Man dla Amouage. No więc jest to nazwa i nazwisko, które znaczy wiele w świecie perfum. Mieliśmy tutaj jeszcze spod jego dłoni i nosa zapachy dla Armaniego, dla Gisady, dla Givenchy, dla Jil Sander, dla <clears throat> no, Oriflame to już tam par 6, ale Salvatore Ferragamo, tak, mamy Trussardi, mamy Victoria's Secret. No więc mamy tych znaczących marek perfumowych i modowych całkiem sporo. No i myślę, że tutaj, choć może Sieuzac nie napracował się zbyt wiele, bo troszeczkę ściągnął od <clears throat> Louis Vuitton, to jednak dodał temu zapachowi jakiś taki oryginalny sznyt. Mamy pomarańcze, mamy czarną porzeczkę, miętę, cytron, grejpfrut, kolendrę, czyli gdzieś tam jesteśmy na pograniczu Pacific Chill. Mamy morele, to nam wszystko się zgadza, liść fiołka, bazylię i róże. Mamy figę i daktyle. Tych daktyli nie było w aurze na przykład. Piżmian właściwy i drzewo bursztynowe, no czyli po prostu taką aroma molekułę syntetyczną, ambrową. I powiem Wam, że ten zapach zrobił na mnie lepsze wrażenie niż Pacific Aura, która przecież bardzo mi się podobała. Natomiast Rare jest o tyle dla mnie ciekawszy, że otwiera się bardziej cytrusowo. Te cytrusy są takie bardziej nietypowe, takie iskrzące, takie połyskliwe, takie świeże i orzeźwiające. Ale nie ma tutaj tego takiego gorzkiego, paczulowego aspektu, który ja pamiętam z Aury czy Ory. Jest tutaj też trochę zieleni, może to ta mięta, ale zdecydowanie prym wiedzie morela. Później w zamknięciu figa, ale też taki refleks trochę ambrowy.
Fantastyczny zapach za niewielkie pieniądze, jakieś chyba 139 czy 129 zł, nie pamiętam, ile za niego zapłaciłem, w każdym razie niewielkie pieniądze. No i oczywiście mamy przed nami jeszcze jeden zapach, ten, na który wszyscy czekacie. I tutaj pojawia się niespodziewanie lattafa Khamrah, dlatego że szukałem, powiem Wam, jakiegoś zapachu, którym ten byłby inspirowany. No i oczywiście zgodnie z wszystkimi teoriami i znakami na niebie i ziemi jest to zapach inspirowany Le Male Elixir Absolu albo Le Male Elixir, ale ku swojemu własnemu zdziwieniu zobaczyłem na tej liście Khamrę i ale czy tak naprawdę właściwie zastanawiam się, czy ku zdziwieniu, dlatego że mam taki zwyczaj, widzicie te pianki takie tam na suficie za mną. Często jest tak, że jak testuję jakiś zapach, to spryskuję sobie właśnie te pianki, wychodzę z pokoju, a potem wracając zastanawiam się, co mi ten zapach przypomina, bo wtedy fajnie się go testuje z powietrza. No i właśnie takim zapachem, który przyszedł mi na myśl, kiedy testowałem 9pm Elixir, była lattafa khamrah dukhan. Właśnie dlatego, że mamy tam dość spore podobieństwo, jeśli chodzi o nuty. <clears throat> Nie mamy tam lawendy, mamy tam tytoń, a tutaj mamy lawendę i skórę, ale dużo innych rzeczy się zgadza, bo mamy różne przyprawy, mamy labdanum, tak, które, jak wiecie, też jest często wykorzystywane w tworzeniu takich akordów skórzanych. Tam raczej współtworzyło akord tytoniowy, tutaj skórzany. Ale jak pamiętacie moją recenzję Khamry, to ja też tam, Dukhan, to tam też wyczuwałem trochę takiej skórzaności, więc to labdanum tutaj za to odpowiada. Mamy tutaj oczywiście lawendę, która jest mocniej wyczuwalna, ale mamy pimento, mamy kardamon, mamy gałkę muszkatołową, więc jakby to wszystko się nam zgadza. Tutaj jest trochę więcej wanilii. Paczula jest, ale nie jest jakaś taka ziemista, ciężka czy gorzka. Mamy tu skalną różę. Natomiast no, mnie, tutaj mam, mnie ta skalna róża niewiele mówi. Nie wiem szczerze, jak pachnie skalna róża. Nie, takich czysto różanych aspektów tutaj nie wyczuwam. Ale powiem Wam tak. Gdybym nie miał Khamry Dukhan, to powiedziałbym, że 9pm Elixir jest najlepszym dotychczas zapachem z serii 9pm. Pomijając oryginał i wszystkie te pozostałe <clears throat> iteracje.
Natomiast przez to, że mam Dukhana, to mam trochę takie déjà vu. Tak, to znaczy czuję, że ktoś mi daje może drugi raz to samo. Zamieniwszy tytoń na skórę. No więc byłem w jakimś sensie troszkę rozczarowany. Nie zrozumcie mnie źle. Uważam, że to jest najlepszy 9PM. To jest zapach, który mógłbym spokojnie ocenić na 9 na 10. Projektuję bardzo mocno przez jakieś 2 godziny. Utrzymuje się na skórze 10 do 12 godzin, przynajmniej na mojej. No ale mam już coś podobnego i teraz mam dylemat, tak? Czy zostawić sobie obydwa, czy może któregoś się pozbyć. W każdym razie odcinamy się na chwilę od Khamry. To jest fantastyczny zapach na jesień i zimę. Bardziej może nawet na zimę. On oczywiście da radę <clears throat> wiosną, da radę nawet w letni wieczór, no bo musiałem go jakoś testować i dawał radę w letni wieczór. Natomiast wiecie, że byłem kilka dni w Mediolanie i tam przy temperaturach 35 stopni absolutnie nie można było tego zapachu <clears throat> nosić. Spróbowałem raz i wróciłem do letnich zapachów Versace, bo jakoś bardziej mi pasowały do tamtego klimatu. Ale tak, 9pm Elixir za 139 zł kupiłem ten zapach, więc myślę, że przy tej cenie, jeżeli lubicie klimaty Le Male Elixir, czy Le Male Elixir Absolu, czy właśnie Khamrę i chcecie rozszerzyć swoją kolekcję o podobny zapach, to zdecydowanie Wam go polecam. Jeśli macie już Khamrę, czy Khamrę Dukhan, jeśli macie Le Male Elixir albo Le Male Elixir Absolu, to zastanowiłbym się, czy potrzebujecie kolejnego zapachu, który daje Wam mniej więcej to samo. No ale jak zawsze decyzja będzie należała do Was. No i co, kochani? No i tyle. I teraz już zostawiam to w Waszej gestii i w Waszym sumieniu, tak? Czy zdecydujecie się na któryś z tych zapachów, czy nie. Jak zawsze przypominam, nie wierzcie do końca w to, co mówię. Zaufajcie sobie i własnym nosom. Powąchajcie, przetestujcie, zamówcie próbkę, odlewkę. Spróbujcie zdobyć ten zapach gdzie indziej i dopiero powąchawszy go podejmijcie decyzję. Mnie bardzo cieszy to, że często mi ufacie i podejmujecie decyzję w oparciu o moje opinie. To jest naprawdę najlepszy komplement, jaki możecie mi dać. Ale pamiętajcie, żeby ufać sobie. Zapach to jest sprawa bardzo indywidualna. A więc tak, w następnym odcinku obiecane nowości od Bossa i Prady i ogłoszenie wyników konkursu.
No a co będzie dalej, zobaczymy. Dziękuję Wam, że byliście ze mną dzisiaj. Jeżeli polubicie ten film, będzie mi bardzo miło. Jeżeli macie jakieś pytania czy komentarze, zostawcie je pod spodem, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć!